Jezus! Hej, cześć, siemaneczko, ludziska, z strony ja Gabe i witam was w nietypowym odcinku, bo nietypowym, ponieważ z Five Nights at Freddy's.
Halo, halo!
Nie wiem, czy było go słychać, ale dzisiaj ze mną Ziko będzie obok mnie jakby siedział, kiedy ja będę w to grał i będę się straszył, będę, będę płakał, będę sikał, on też będzie chyba grał, ale nie wiem, będę sikał ze strachu, będę płakał i wszystko naraz, dobra.
Ja będę.
E, przed, przed zaczęciem naszej gry powiemy, iż ten odcinek jest jakby dedykowany, dedykowany dwóm dziewczynom, mianowicie Klaudii i Julii. No to co, no to zaczynamy sranie, krzyczenie, błaganie, żeby nie przyszli. Jedziemy.
Pamiętaj, co ci mówiłem.
Okej, będę pamiętał, Patryk. Wy go pewnie nie słyszycie, bo mam bardzo y, mikrofon tak bardziej pod te, mam teraz bardziej mniej czuły mikrofon i go raczej nie będziecie słyszeć, ale on będzie mi podpowiadał. On będzie w następnej części filmiku yy, grał. Zobaczymy, kto z nas więcej nocy przetrwa. Ten odcinek może mieć nawet trzydzieści minut, choć ten może mieć pięć, bo jestem w tą grę słaby. Okej, teraz dzwoni telefon. Tu pozytywka będzie cały czas jeszcze nakręcona. Są wszyscy, są.
Uh, hello? Hello, hello?
Eee, tu nikogo nie było, tu jest, tu jest, tu jest, okej, nice.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things
Nie chcę mi się go słuchać. Aha, dobra, Patryk, ty już mi nie gadaj, co mam robić. Dobra, są wszyscy. Eee, są wszyscy. Jest Balloons Boy, dobra. Więc sobie jeszcze poczekamy chwilę. E, czy pozytywka się już nie? Pozytywka się jeszcze nie rozkręca. Są wszyscy, ok. Są. E, jest Balloons Boy. Bo, bo, bój! Super zabawa. Ogólnie ja pewnie dotrze tylko do drugiej nocy, do drugiej nocy, w drugiej nocy raczej już przegram. Więc super zabawa. Są wszyscy. Są. Są. Pozytywka się jeszcze nie rozkręca, jest fajna zabawa. Dopiero na godzina jeszcze, jeszcze dużo. Nie! Foxy, nie, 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 Foxy, nie, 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 Foxy. Niezła próba ta Gimpera, nie, ale w przypadek włoży, włożyłem maskę. Ogólnie wiecie, że w tej grze będzie, będzie mnie straszył tata Gimpera. Więc widzicie, znowu próba taty Gimpera. Ale ja się nie boję, po prostu jestem dynamiczny, żeby być cały czas przygotowany na wszystkie, wszystkie zdarzenia, żeby nie być przestraszony, żeby przetrwać całą grę. Jak przejdę całą grę, no to naprawdę będzie świetnie, a jak nie, a jak mi wyskoczą, to ja, to ja, to ja popuszczę. Ewidentnie popuszczę.
Tak, wytrzymam siedem nocy, bo jestem dobrym graczem, nie zapróbował tatą Tato Gimpera. Dobra, są wszyscy. Sorry, że gram tak dynamicznie, ale po prostu nie chcę, żebym... Nie chcę mieć odwiedzin od nich, tak powiedzmy. Balans był jest, tutaj są wszyscy. Na razie fajnie, elegancko. Dobra. Wszyscy, wszyscy. Wszyscy, wszyscy. Wszyscy, wszyscy. Druga w nocy, elegancko, fajnie. Fajna zabawa. Nakręcimy pozytywkę. Wszyscy, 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 wszyscy. Wszyscy. Nie wiem czemu, ale najbardziej się boję, że to mi wyjdzie. To jest straszne.
Czemu się boisz mango?
Bo mandle jest złe. Dobrze mówię mandle?
Mango.
Mangle. I czemu ten wentylator musi być taki głośny? Boże. I czemu...
Yy, bo...
Bonnie. Bonnie.
Jezu, jestem tu blisko. A nie. Gdzie
Cześć, Bonnie.
No.
Halo, halo, halo. Nie zła próba to Gimpera. Która to jest noc? Czwarta. Cześć.
Czwarty.
Boże, czwarty pokój, sorry. Zapomniał mi się. Bonnie. LOL! Zapomniałem o pozytywce. Dzięki, Patryk. Nie zła próba tato Gimpera. Po raz kolejny. Okej, nice. Jest Bonnie. Jest. Balloons by. Chica. Jesteś Chica. Chica. Moja kobieta. Dobra. Tiak. Cześć. Yo. Siemanko. Czołem. O, fen! Jest! Jest tu. Słyszałem go. Tato Gimpera, nie strasz mnie. Słyszałem go w wentylach. Halo? Tato Gimpera. Czemu ściągnąć maskę, Tato Gimpera? O fuck. Tego rana przegram. Znaczy nie rana, Boże, dzień. O fuck! Oh man! Oh nigga! O fuck! O, o kurde! Yo, yo man! Nie za, nie za próba Tato Gimpera. LOL! Co jest? Wszyscy? Naprawdę? Tato Gimpera, czemu? Tato Gimpera nie. Tato Gimpera nie. Tato Gimpera nie, proszę. Proszę, na ruciak, na pleciak, na gluciak, odstrasz ich. Boże!
Gdzie jest Chica? Przez kiedy, którędy te... O fuck! Tato Gimpera! Ej, ja nie mogę nakreślić pozytywki. Jezus! Jezus! Nie tu! Tato Gimpera nie! Foxy mi wyskoczy na bank. Nie! Tato Gimpera! Tato Gimpera! Idź ode mnie. Czemu ta Gimpera mnie gnębi? Co? Wszyscy są tatą Gimpera. Same tatusie. Wiesz dlaczego Gimper jest gejem? Bo ma samych tatusi. Tato Gimpera zostaw. Tato Gimpera zostaw! Słyszę w wentylach. Tato Gimpera puść. Tato Gimpera idź sobie. Cześć, Bonnie. O fuck. O fuck nigga. Ja grałem w ostatniej, ostatnią noc, którą zagrałem. Wyszła tylko Bonnie.
Nie, ciekawe.
Nie, no ale Chica wyszła o, o piątej godzinie. Bo też wtedy mi Chica wyszła, a Chica mi wyszła na sam koniec, ale Boże. No nie, jaja sobie robisz.
Uh, hello? Hello?
No.
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
On gasy, o Boże.
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Co? Kto jest dobry?
The idea at first was to repair them.
Oni? Czemu?
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell.
Aha, a to czemu ja tu siedzę, a nie on?
Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
<gasps> No.
Uh, the older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Super zabawa, on jest dzienny, mają muszę tu w noc siedzieć.
Uh, <laughs> I loved those old characters.
Ale w szóstym, w szósty dzień?
Uh, did you ever see Foxy the Pirate?
A coś w ogóle do szóstego dnia?
Oh wait, Foxy.
Oh yeah, Foxy.
A kto? Bandzio?
Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy.
Wy go pewnie, wy pewnie macie dziwną konwersację, ponieważ ja z nim e, gadam, a wy go nie słyszycie.
Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Ale my ogólnie gadamy o tych nocach, może się w sumie domyślić. O fabule, dokładnie. I ogólnie jeszcze raz pamiętamy, że ten film jest dedykacji Julii, Klaudii i Piona.
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something.
Nie ma Boni. Super. Posrany, posrany.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Cześć Boni. Gitara gra. Nie.
It might hold him in check for a few seconds.
No nie!
Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing. Don't forget the music box.
Chica. Moja kobita.
I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
Oh fuck!
Uh, I don't think the Freddy Mask can fool it, so just don't forget the music box.
This game! Boże! Klaud... Nie!
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
Klaudia, Julia. Tej gry nie powinniście lubić.
Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Ta gra powinna być zła. Tej gry nie powinno być w ogóle na tym świecie. To jest, to jest ten, nie?
Mam też.
No to fajnie. Cześć. O fuck! Jak ona się cof... Jak ona się cofła? Gdzie dziesiątka? Balon! Słyszę ich w wentylach. Tak, słyszę w wentylach. Nie mów mi, jak mam żyć. Nie mów mi, jak mam żyć, Zikuś. Zikuś, jak, jak Naciak mówił Mandziś, będę mówił Zikuś! Fuck is! Bo ani raz w tą grę jeszcze nie przegrałem. W sensie, gram ją drugi raz. Jezus! Julia, Klaudia, I'm gonna kill you. Dobra, teraz cięcie, jest przerwa w nagraniu. Teraz będzie grał Patryk, zanim, zanim najpierw muszę wytrzeć swoją kupę. <laughs> Ratunku!
Cześć, siemaneczko, tutaj w drugiej części i zaczynamy właśnie mój, moją część.
I jak on w pierwszej nocy nie wiedzą mu wszyscy, to się obraży na tą grę. Naprawdę, ta gra to jest bullshit. Jak grałem pierwszy raz, to, nikt mi, to tylko jedna osoba mi wyszła. A mi teraz wyszły trzy. Naprawdę bullshit.
A to było w pierwszej nocy, Ziko odpada. Za długo trzymał maskę ze strachu i Foxy się pokazał.
Nie, nie, nie. Ja nie, ja się nie skupiam w tej grze jeszcze. Ja odpadłem po drugiej nocy.
Jaki szybki. Co robisz?
Czekam. Po co marnować baterię?
Tak się zresetuje następny dzień.
No.
Nocną noc.
O Boże, się przestraszyłem tej maski. <laughs>
Tak, i on jest kozakiem w takich grach. Jest Bonnie.
Mm.
Okej. Ej, bo coś, co, coś ci wszyscy nie wychodzą, to jest podejrzane. Ty mi daj się powiem, w tej grze się dostać, coś ustawiłeś w skryptach level hard. Level hard jak mi.
Czy ty też słyszałeś takie hi?
Ja bym być bliżej trochę.
Ja, ja słyszałem takie hi. Hi.
Nie, to nie, to może chyba, że chodzi o moje hard, które są zajęte.
Nie takie było hi. Takie, takie dziecięce hi.
Spójrz, jest ta, e, e, ma, ten, e, kiełka, tak to jest w tym pokoju z tym. Bo mi się wydaje, że tylko to wydaje głos.
Ogólnie Kokieko jest inteligentna.
Czyli? Mam
Chodzi, chodzi gdzie chce.
z, z każdą drogą. A przez jakim cudem przez sekundę oni potrafią przejść stąd dotąd. Albo stąd dotąd.
Mocna, mocna.
No, można, można. Bronisław Komorowski.
U siebie w domu tak się aż nie bałem, jak w to grałem.
Może dlatego, że mam dwa razy większy monitor od twojego. I jest teraz druga w nocy. Nie, trzecia w nocy, przepraszam. E, nie ma Boniego.
Jest.
A jest. No to fajnie, już o pierwszej już dwóch u mnie wyszło. Super zabawa. Ten się w skryptach każe.
Ca cały się trzęsę.
Co? Co? Co się cie... Co? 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 Ale ty się na hardcorem w tej gry, Patryk. Jak ty dojdziesz dalej ode mnie...
Czy mówiłem, że jestem hardcorem?
Mówiłeś, że jesteś lepszy ode mnie.
Nie. Mówiłem, że mam większe doświadczenie z, fab z fabułą.
Waląc.
O, halo, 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 halo.
Nakręć, bo masz czas. E! But? Widziałeś to?
No halo. Przecież jej tu nie ma.
Ja, ja tego nie zauważyłem, lol. Ale nie, inaczej się gra, jak się stąd patrzy, powiem ci szczerze. Mniej, mniej się skupiam. Jest bonus.
Raz, dwa.
Halo, halo. Halo.
Jest Chica.
Halo.
Sprawdź, sprawdź dwunastkę.
Halo.
O kurde, ja nie widziałem balunów. Ty! A, to to nie ma Chiki.
Halo, halo, halo. O.
A, a zdaj kto mnie załatwił, Chica. Moja kobieta.
Halo, halo.
Halo, halo, halo.
Halo.
Patryk, ty co jesteś posrany?
Halo. Halo. O.
Typ, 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 typ.
Stop it, man, stop.
Nakręcę. Sprawdź dziesiątkę, dziesiątkę sprawdzać tego.
Jestem.
Jest. Oh fuck this game. Wentyle już sprawdzaj powoli.
No nie, są te takie głupie dźwięki. Kiedy się do mnie zbliżają.
No. Też byłem wtedy, nie powiem znowu tego słowa, przestraszony.
No.
O, super. Masz jeszcze, masz jeszcze łatwiej ode mnie.
Freddy.
Dzisiaj wszyscy pierwszego dnia wychodzą. Nie, jeszcze schowam. <laughs> Jak ja to raz przeżyłem, to już drugi raz nie chcę przeżyć. Spokojnie, za jedną godzinę.
Obserwuję was.
Nakręć. Nie ma tego. Sprawdź główną bramę.
Halo? Halo?
Zakładaj maskę.
Halo? Halo, halo?
Jeden jest już tu.
Serio?
No, no ten Bonnie, bo tam nie było. On, on jest tutaj. Przed tobą. Oh, fuck this game.
Jest. Halo?
Może może Bonnie, może to od razu coś następny?
Halo?
Jest Bonnie.
Nie, Freddy.
Freddy, Boże, mi się mylą. Od razu się chowaj, bo teraz może ci Freddy wyskoczyć. Właśnie. Jesus, man! Co ty masz takie drgawki?
Ta maska.
Sprawdź te.
Nie.
No ja też tak miałem. Też miałem tak samo, mam nadzieję, że Bonnie może być.
Ale ta maska. Gdzie myszka?
Nie, ja nie patrzę.
Coś tak patrzyłem, ona siedziała.
O, no się boję.
Nie, no ale tak. Więcej razy bym skoczył. O fuck!
Jeszcze we wętle.
No, siedź, siedź w tym bo chyba już nie ma. Ale pozytywka to będzie
O, winning!
Tylko ten czas czas nocy, nie?
No.
To poznamy o której godzinie.
No.
Ja chyba o drugiej chyba padłem, czy tam o trzeciej. No teraz będzie gorzej teraz.
Ja jebem z tej pracy już od razu wyszedł. Bym przetrwał tą pierwszą noc, waliłbym bym te sto dolarów w plecy, bym poszedł stąd.
Ja, ja bym poszedł na woźnego pracować.
Idź stąd.
Albo kurde bibliotekarz. Dobra, w ten moment mogę się tą patrzeć, bo w tym momencie się nie boję. Bo serio, ludzie, ja powiem ci, ja, ja wam powiem, że jestem bardziej przestraszony tutaj niż jak grałem. Nakręć pozytywę. Bo, bo w drugim dniu dwa razy szybciej.
No, zapomniałem, dzięki.
Dwa razy szybciej się nakręca. Znaczy rozkręca. Ja są.
Dobra.
Nakręć.
Są.
Jest.
Są.
Jest.
Jest, jest. Bądźcie mili dla mnie. Proszę. Naprawdę was proszę. Co ja wam takiego złego zrobiłem, że chcecie mnie nękać?
Ja wiem. Musisz przegrać.
Ja wiem, co oni mi zrobią, ale... Dlaczego?
Ale tak przyciemniło, żebyś tak wygrał. Tak przyciemniło.
Wiem, że to, to, oni myślą, że jestem takim złym mordercą tutaj.
Sprawdź dziesiątą, no znaczy dwunastą.
Jest, jest.
A dopiero jest dwunasta, wiesz o tym, nie? Jeszcze godzina nie minęła.
Cicho bądź!
<laughs>
To jest moje marzenia.
To jest pasja.
U siebie przyszedł, przyszedłem drugą noc.
Miałeś farta, a nie tak jak ja, że każdy wyszedł, już nie wiedziałeś co patrz, co gada. Ja nie widziałem. E, dwunasty.
O, boksy.
Bonnie! Sprawdź, czy jest...
No i tutaj, jak zwykle gra na gitarze. Mangle, tutaj będzie. Tutaj. Znaczy tutaj.
Nie ma. O, fuck.
Mangle, gdzie jesteś tutaj? Dobra.
Nakręć. Ja bym był już posrany na ten ci, ci jeszcze szybciej ode mnie wychodzą.
Mangle.
Ty masz gorszego, gorszy.
Chica.
Malus.
Mangle.
Koniec. Myślałem. Słuchaj.
Ty nie ogarniasz, gdzie jest Bonnie.
Wiem, gdzie jest jeden. Tutaj.
To już jest przy wentylach. Oh, fuck this game. Już nie ma nic. Nie, nie ma bata, tu nocy to trwa cztery godziny.
O, jestem przy dwóch wentylach, super. Czy bal balon boja nie ma? Halo! Halo! Halo, halo! Cześć! Halo, halo! Gdzie jesteście we wentylach? <laughs> Słyszę, słyszę ich w wentylach. Halo, halo, halo.
Foxy. Foxy ci wyskoczył.
Wiem, ale...
Czemu Foxy ci wyskoczył? O, nieładnie. Dobra, to tym akcentem się żegnamy. E, jeszcze zrobimy małe potem cięcie, kto wygrał, jakieś podsumowanie zrobimy. No to co, no to ja się z wami żegnał, Ziko się żegna. Do głośniej do mikrofonu, bo...
Halo, cześć, halo, halo, halo.
Tata Gimpera nas pokonał w drugiej nocy, jesteśmy słabi w tą grę, wiemy. Ja grałem w tą grę drugi raz, tak naprawdę. Pierwszy raz grałem drugą noc. Ziko grał w tą grę już też drugi raz, więc jesteśmy w tą grę trochę doświadczeni, bardziej tak z YouTube'u. No to co, ja się z wami żegnam. Walić tą szatańską grę. Yo.
The drugs. Okay, these guys.